E, tak, e, nie będą codziennie live'y, lecz co powiedzmy, że co dwa dni. E, będziemy grać Battle Royale, ratowanie świata, będę mógł się tradować. Dodaję znajomych, e, jak zostawicie subka, łapkę w górę. E, na live'ach odcinków pewnie nie będzie u mnie, bo nie robię odcinków, nie chcę, nie chcę po prostu montować live'y najlepiej. Więc będę robił live'y. Yy, tak, no. Więc no tyle o moim kanale. Może jeszcze cykniemy jedną rundkę solo. Yy, bo przyda się w sumie. Jedną rundkę solo zagramy. I będzie spoko. Zmienię gatunkę. Dobra, poczekamy. Zagramy jedną rundkę. No i nasz kanał będzie się może rozwijał, zobaczymy. Będę robił konkursy, Mintiaxy, paysafe cardy. Zobaczymy, jeżeli będziecie zainteresowani, będzie dużo subskrypcji, sporo osób wejdzie na mój kanał, to oczywiście będą konkursy na PaySafe Cardy, będą konkursy na Mintiaxy, będą konkursy na skiny Nvidia, ale to już na większych, przy większych sytuacjach. Oczywiście bardzo mało na tym koncie gram w Fortnite'a, więc mam w ogóle prawie nieodkrytą mapę. Sami widzicie to. Sami widzicie, mam połowę mapy nieodkrytej. Oczywiście będę starał się, bardzo mało grałem ostatnio w Fortnite'a, Battle Royale na tym koncie, więc nic nie mamy tu odkrytego. Więc będziemy odkrywać te mapy. Znam tę mapę na pamięć i to dobrze. Eee, dlatego, no, dlatego, że po prostu grałem na innych kontach, mam inne konto, ale to na tym koncie będę nagrywał, dlatego, że po prostu jest najwygodniejsze. Najwygodniej, bo tu mam bardzo dobre, sam stworzyłem bardzo dobre konto w na ratowaniu świata.
Tak, no gramy, spoko, jestem, jestem. Czasami nie będę po prostu mówił, bo nie wiem, co mam mówić. No i nas zabił, no, z wyrzutni R P G to łatwo, nie? Dobra, wracamy do lobby. No i myślę, że z tego live'a to będzie na tyle. Jeśli... No to było akurat powitanie na moim kanale. Usłyszeliście, co będę robił, co będę nagrywał, yy, jakie będą konkursy, jaki jest cennik. Czytajcie opisy też, tak. Czytajcie opis. Yy, więc no... No to, to tak naprawdę to yy, no tyle będę robił na tym kanale dokładnie. Yy, więc yy, jeśli wy chcecie więcej, to zostawcie, yy, zostawcie subka, łapkę w górę i narka.